Cześć miśki, witajcie dzisiaj kolejny filmik z równań reakcji chemicznych. Dzisiaj będziemy mieli reakcję analizy. To będzie szybki filmik, bo te reakcje to najczęściej nie są złożone za bardzo reakcje, więc po prostu zaczynajmy. Mam już wypisane reakcje. W dwóch reakcjach mam podane już substraty i produkty, a w tej będziemy musieli sami dopisać produkty. Reakcja analizy, czyli reakcja rozkładu, reakcja, w której mamy więcej produktów niż substratów, tak naprawdę z jednego substratu powstaje nam wiele produktów. Najczęściej w Waszym wypadku dwa, ale zdarza się, że po prostu tych produktów powstaje jednak więcej. Dlatego zobaczcie, tak jak mamy tutaj, z tego związku złożonego bardziej powstają dwa po prostu mniej złożone związki, które zawierają te same atomy, które ma ten związek. Jeżeli nie wiecie jeszcze po prostu nie za bardzo kumacie reakcje, równania reakcji chemicznych, to zapraszam na wcześniejszy filmik. Tam po prostu mówię o równaniach reakcji chemicznych, to jest bardzo potrzebne, jeżeli tam tego nie oglądaliście, to zachęcam, wróćcie tam. Natomiast my właśnie skupmy się na naszych reakcjach. I jeszcze też powiem Wam tylko, że planuję właśnie, w sumie to już nagrałam taki filmik, gdzie tylko będzie uzgadnianie równań reakcji chemicznych, ale w sumie chyba dodam go po tym, jak już omówię jeszcze trzecią reakcję, typ reakcji, czyli reakcję wymiany. Dzisiaj paznokcie nawet podpasowałam z kolorem kredy. No, słuchajcie, więc zacznijmy jeszcze, jak będę miała jakieś informacje dla Was, to pod koniec filmiku Wam powiem. Więc pierwsza reakcja. Zobaczcie, mamy substraty, czyli nasze cztery punkciki. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, no to właśnie cofnijcie się do wcześniejszego filmiku. Czyli mamy substraty, mamy produkty, wartościowości są już tutaj pouzupełniane, zostaje nam tylko uzupełnić równanie reakcji, chociaż to tak naprawdę jest już uzupełnione, bo mamy, zobaczcie, jeden wapń, jeden wapń, jeden węgiel, jeden węgiel, trzy tleny i tutaj mamy jeden tlen, natomiast tutaj mamy dwa tleny, więc razem to jest trzy. Czyli ta reakcja jest tutaj tylko po to, żeby pokazać Wam, o co chodzi z równaniami reakcji chemicznych, które są typem analizy. Natomiast tą reakcję już musimy uzupełnić, czyli mamy NO2. Zobaczcie, jakbyśmy chcieli sobie przeczytać ten tlenek, czyli dopisać jego wartościowości, no to oczywiście tutaj będzie 2. Natomiast, żeby obliczyć wartościowość tego, to musimy 2 razy 2, no i wychodzi nam oczywiście 4. Czyli właśnie to jest tlenek azotu 4, natomiast tutaj mamy tlenek azotu 2, no bo jeżeli tlen ma zawsze wartościowość 2, no to tutaj mamy 1, 1, czyli tutaj też musi być 2. Tlen jest oczywiście w takiej postaci, bo zawsze w takiej występuje, tlen nie występuje jako wolny atom. No, czyli zobaczcie, tutaj mamy jeden azot, tutaj mamy jeden azot i to się zgadza, ale już niedługo, bo zobaczcie, jeżeli chodzi o tleny, to mamy tutaj dwa tleny, natomiast tutaj tleny mamy tutaj dwa, a tutaj jeszcze jeden, czyli 3.
Czyli musimy coś z tym zrobić. Musimy dopisać tutaj dwójeczkę. Spróbujmy najpierw tak. Wiecie, to też w uzupełnieniu równań reakcji chemicznych musicie kombinować. Jak Wam coś nie wychodzi, to próbujecie w inny sposób, tak żeby w końcu się to udało. Czyli załóżmy, że tak teraz weźmiemy, czyli teraz mamy tutaj dwa tleny, więc tutaj też musimy dopisać dwójeczkę. I wtedy tutaj tlenów mamy 4, bo 2 razy 2 no to jest 4, a tutaj mamy dwa tleny i tu też dwa tleny, czyli też się zgadza. I widzicie, pierwszy raz kombinacja już się udało. Natomiast tutaj zobaczcie, mamy substraty, czyli mamy pierwszy punkt. Drugi punkt, musimy dopisać produkty. Z rozkładu wody oczywiście powstaje nam po prostu woda, <laughs> wodór i tlen. I pamiętajcie też tutaj, że to są gazy, które występują zawsze w postaci cząsteczkowej, czyli mamy H2 plus O2. No i w takim wypadku zobaczcie, wodór nam się zgadza, mamy dwa wodory i tutaj mamy też dwa wodory, natomiast tlenów tutaj jest dwa, a tutaj mamy jeden, czyli dopisujemy tutaj dwójeczkę i teraz tutaj mamy 2 razy 2, czyli 4 wodory, czyli tutaj też musimy dopisać dwójeczkę i to jest poprawnie zapisane. Jak widzicie, te równania reakcji chemicznych, które są typem analizy, to są w sumie chyba, nie wiem czy nie najłatwiejsze reakcje, bo tutaj jest najczęściej tylko kilka reagentów i one są raczej łatwe. Musicie pamiętać właśnie, żeby dobrze pouzupełniać te wszystkie, bo na tym często się ludzie łapią właśnie, że źle uzupełniają współczynniki stechiometryczne, ale właśnie dlatego już nagrałam o tym wcześniejszy filmik, znaczy filmik, który już powstał, ale jeszcze nie jest dodany. No więc słuchajcie, w tym filmiku to tyle, nie ma co go przedłużać. Ja oczywiście zapraszam na mojego Instagrama, link macie w opisie. Tak, czasami dodaję tam coś na Instastory, sporo pojawia się zdjęć, więc zachęcam, zaobserwujcie i będziecie widzieli, co się u mnie dzieje. I słuchajcie, teraz też chciałabym podgonić z materiałem, bo nie wiem, czy dam radę, ale chciałabym skończyć siódmą klasę do wakacji, a tak naprawdę zostały mi ponad 2 działy, więc życzcie mi powodzenia i myślę, że teraz te filmiki będą pojawiały się częściej. No, ale to też dlatego, żeby właśnie skończyć, a w wakacje zająć się jakimiś śmiesznymi filmikami, po prostu takimi, po prostu, no, niezwiązanymi z nauką. Mamy wakacje, więc kto będzie się uczył, słuchajcie. No, do zobaczenia w kolejnym filmiku, czyli w równaniach reakcji chemicznych, które są typem wymiany.